No, dzień dobry, witam serdecznie. Z tej strony prosty człowiek z Kociewia. Co chciałem powiedzieć? Dzisiaj właśnie przyjechałem do Kościerzyny nagrać tutaj skansen starych pociągów. Także jakby ktoś tam chciał sobie obejrzeć, to zapraszam do oglądania. Kilka słów może o sobie. Dlaczego prosty? I dlaczego z Kociewia? Dwa lata temu myślałem o założeniu kanału. Na, na dzień dzisiejszy jeszcze nie mam go za, założonego tak, tak fachowo, że tak powiem. Nie mam programu komputerowego, nie mam komputera do obrabiania filmów, dlatego na razie to tak troszeczkę dla zabawy założyłem taki bezpłatny kanał, z którego nie będę miał żadnego zarobku. Nic z tego na razie nie będę miał, ludzie tam po prostu będą sobie oglądać. Filmiki są krótkie, nieobrobione, często wycięte tam gdzieś po prostu przycięte, krótkie bardzo, że tak powiem. Muszę teraz na wiadukt wejść, bo tam gdzieś mnie taka pani pokierowała. Po drugiej stronie jest ten skansen. Co jeszcze? Dlaczego prosty? I z Kociewia. Z Kociewia to może dlatego, bo kiedyś mieszkałem na Kociewiu, bynajmniej tam w tamtych stronach, w miejscowości Bochlin, między, między Gniewem a miejscowością Nowe, że tak powiem. Chciałem założyć kanał o nazwie Prosty Człowiek, Proste Życie, no ale już mi taki jeden pan z południa Polski uprzedził, w tamtym roku założył. Kolega Sebastiana Szamana, który prowadzi ka- kanał pod nazwą Szaman dwudziestego pierwszego wieku. No i tak to tyle może na, na dzień dzisiejszy może tyle. Za jakiś czas może jeszcze, o tak pokażę tutaj, jak to wygląda na wiadukcie w Kościerzynie. Tam właśnie będę się kierował, za, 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 za moimi plecami jest skansen. I tyle. Na razie, hej.